Mariusz, dla mnie jesteś osobą, która o Amerykanach wie dosłownie wszystko. Serwisowałem u ciebie samochód 20 lat temu i już wtedy zajmowałaś się tymi samochodami i to jest cały twój świat. Który samochód, jakbyś miał dzisiaj powiedzieć, że jest kwintesencją amerykańskiej motoryzacji i miałbyś go zostawić sobie jednego, jedynego, to który to byłby samochód?
A co tu widzisz na placu najwięcej?
Corvetta.
Korweta.
Ale która generacja?
Ja jestem oczarowany C8, będzie dla mnie to przebój. To jest rewelacyjny absolutnie samochód.
Co ty mówisz?
Ale ogólnie każda Corvette. No, jeżeli chcę jeździć w miarę szybko, dobrze, z wielkim fanem i żeby to już było charakter sportowy, to powinien się skupić na C5 w górę.
Corvetta C5.
Od C5 w górę.
O co chodzi z tymi numerkami? Historia Corvetty zaczęła się od bardzo cennej dziś odmiany C1. Potem pojawiło się C2, nazywane Stingray, czyli ryba płaszczka. C3 wyprodukowano prawie pół miliona, więc można je dziś kupić w bardzo okazyjnych cenach. Następna była Corvetta C4, kwintesencja lat 80. Piąta generacja wyglądała bardzo nowocześnie i rasowo. C6 była trochę plastikowa, ale za to bardzo szybka. Corvetta C7 pod względem prowadzenia wreszcie dorównywała europejskiej i japońskiej konkurencji. Hitem jest najnowsza, ósma generacja, w której po raz pierwszy silnik umieszczono centralnie.
Wnioskuję, że nie uważasz, że amerykańska motoryzacja się kończy.
Ona się skończy w 2035 roku. Kiedy pani prezes GM powiedziała, że koniec spalinowych samochodów. Także to są takie ostatnie lata, kiedy coś kupić i trzymać, i jeździć, cieszyć się życiem.